Okej, witam wszystkich. E, w kolejnym dziewiętnastym, ta część będzie dziewiętnasta, um, odcinku z serii Saints Row trzy. Tak, mamy już e, dwadzieścia sześć procent gry dopiero. Trochę mało. What the fuck? What the fuck? O nie, to nie rząd. Nie będę tego tolerował.
That has to be embarrassing.
A, chciało mi się kichać, dobra. Sorry. Ja sprawdzę, czy wszystko się... Okej, tak więc już ruszamy. Weźmy sobie misję. Angel. O fuck, dwa tysiące sto metrów.
The pain you felt is only the beginning. You ready for the next test?
What?
Ready is an interesting term.
I want you to go out and experience the heat that a fight with Killbane would bring.
Can't we do this metaphorically?
No.
Jak stąd wyjść? A. O. O, jest ten mój samochodzik. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Dobra. Mm. Oh, fuck. Ale mam teraz dziwny ten, takie... Takie coś, ten mi leci. Aha, y, podgłośniłem trochę grę, mam nadzieję, że... Bo tak widziałem, że ostatnio było trochę cicho w odcinkach ta gra. Dlatego postanowiłem ją podgłośnić. No bo... Y, no bo była za cicho, tak? Według mnie przynajmniej była za cicho, no bo tak jechaliśmy... Tak... Y, what the fuck? Tu? Tak jakby jechaliśmy na przykład w zeszłym odcinku, oglądałem sobie już na test, to y, tak jak jechaliśmy samochodem, no to prawie w ogóle nie było słychać w ogóle. Zwiększymy z dwudziestu na czterdzieści, zobaczymy. What the fuck? Mate. <clears throat> No i y, to może coś pomoże. Mam nadzieję, że gra się trochę zgłośni, bo naprawdę było za, za cicho według mnie. Mm, też. W ogóle tak się zastanawiam, na jakim mieście jest wzorowane to miasto Steelport.
<clears throat> To jest... Nie wiem, to nie... Nie, no naprawdę nie wiem, co to jest za miasto. Na czym mogło się... Obyśmy może się przebrali, bo tak w kółko... Dobra, dupa. W następnym odcinku. Daram się nie chce się zatrzymywać. Fuck off. Już mamy dwadzieścia sześć procent Saints Row, no to tak naprawdę z jednej strony jest trochę mało, a z drugiej już jest bardzo dużo, no. dziewiętnaście części dopiero w Vice City było z osiemdziesiąt pięć, no ale tam też na sto procent, a tutaj już nie będzie sto procent. Tak na... chyba nie będzie sto... What the fuck? Nie wiem. Dodawane są sekundy za wjeżdżanie w ludzi i w samochody.
Time for a hit by Bonnie Tyler.
W samochody?
Wouldn't mind a woman like Bonnie.
Nie rozumiem.
Feisty, blonde hair.
What the fuck?
Probably not great.
A... Wow, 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 wow. Wow, przyznam się, że to jest
I got this.
fajne. <laughs>
Come on, move it. Couldn't last any longer than that.
Wow.
That's right, checkpoint down.
Podoba mi się to. <laughs> Ale to jest fajne. <laughs> Hi, where, where... A, tu, okej. Okay. Nie, to mi się podoba, dobra. W ogóle takie... Wow, jak ja jestem uzbrojony. Prościutkie to było, naprawdę prościutkie. Jeśli to już jest koniec. <coughs> Tak, to już jest koniec. Ale prościutkie, dwa tysiące. Naprawdę nie ma w tym Saints Row co z tą kasą robić, przynajmniej nie. Znaczy broń tylko, amunicję. A, no i te, te całe dzielnice trzeba wykupywać, ale my to nie będziemy robić na sto procent raczej, więc... Opaliłem się jeszcze przez chwilę. Wow, ej. Gościu. Lub przy pani, pani... Wow. Przepraszam panią. Przepra... Nie, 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 bo nie chcę uciekać przed policją. Co my tutaj? W kółko ci sami. Eskorta, chaos, chaos. Um, tysiąc dwieście.
Suck.
Give me.
For you to get at the Deckers, you need to disrupt one of their shell companies.
Anyone in particular?
Zaszkodzić jednej z ich firm.
Fence company.
Masz na myśli firmę Krzak.
That's fence like a barrier, not fence like buyer of stolen goods.
Krzak, aha.
You're kidding me, right?
The company that makes them is seriously bad news. If you'd rather a corrupt, sinister organization keep making money.
I'll do Ugh, easier to say yes than understand the reason with you.
What was that?
Nothing. Uh, this crew sucks.
Nie rozumiem. Co ja mam zrobić? W ogóle był dzień, a już jest noc. What the fuck? Sorki. Nie chciałem zabić tej pani, ale dobra. Może jej nie zabiłem. Chociaż raczej ją zabiłem. Ten samochód się nazywa Wasabi, widzicie? Wasabi to jest ten chrzan azjatycki czy coś takiego. Znaczy, wiem, że to jest chrzan, tylko nie wiem, azjatycki chyba jakiś te... Wow. Zapomniałem, że już nie jadę tym kładem. <clears throat> E, no właśnie, ten chrzan, on był te lejsy, które wcale według mnie nie były takie dobre. Ostre chili były dobre. Nawet nie wiem, czy one dalej są, już chyba ich nie ma. Jeszcze niedawno były. Tak z miesiąc temu jeszcze były. Chyba. Dobra, whatever. Ale teraz są te całe y, marzenia ziemniaka, co?
People.
Och, people. Co ty nie powiesz? People. Co ma być?
Good girls kick ass. I can live with that.
Fuck you. Combo pięć. O fuck, ja dziewięćdziesiąt tysięcy muszę zrobić, dobra. cztery minuty tylko. To chyba nie będzie takie łatwe. Gin, dziadku. The fuck? Hej, dziadku. Ile oni wytrzymują pocisków, to jest po prostu jakaś coś dziwnego naprawdę. Ja będę miał wiecznie tą broń? Nie podoba mi się ona.
This is so much more relaxing than painting.
Bo trzeba ją długo przeładowywać. Fuck, no głupia jest. Ale ci giną na hita. Dopiero dwa tysiące? Bez jaj, jadę samochodem.
Looks better this way.
No właśnie. Przebita opona, trochę ciężko się kieruje.
No problem.
Łup. Wracaj do przypisanego... Aha. <clears throat> Ta ciężarówka byłaby dobra. Stój. Fuck you, stój, powiedziałem, stój. Stawiasz się? Stój, zasrańcu.
Ej, nie mogę... What the fuck? Spadaj! No. Mało czasu zostało.
Carnage.
A my mamy dopiero <laughs> sześć tysięcy na dziewięćdziesiąt. I znowu przebite opony, no świetnie. Ej, przegramy to chyba, bo coś... Ja nie wiem. Z tymi przebitymi oponami się jeździć nie da. No chociaż...
Salt in the earth?
Ale ja nie mogę skręcać, kurde, jakie to jest głupie. What the fuck? Ej, on nie chce jechać, ta ciężarówka. O, fajnie się jeździ i zabija wszystko, co jest na swojej drodze. Czemu mi zniknęło combo? czterdzieści tysięcy. E, uda się, tak ogólnie, no to to jest prostsze niż myślałem.
Play responsibly. Okay, so don't you think that this goes to Nice.
Ja nie wiem, jak to zr-, to chyba... Po co nam ta broń? To można zrobić samym samochodem, bez broni. Ej, jestem na moim obszarze. Lekko tylko, tylko wyjechałem. <clears throat> Gościu, dałbyś tą swoją. Dobra, nie będę już cię gonił.
Would make Garrett proud.
Nie chce mi się. Tutaj samochody są niezniszczalne, czy co? Ja nie wiem nawet. Ale się jedzie tym do dupy, ale to nie chcę skręcać o sklep odzieżowy. Czy to w nim na samym początku tak... Oh, fuck. Spadać. Kolczatki. Ja już i tak ledwo jadę, więc dziękuję za kolczatki. Ty, to nie jest powiedziane, że nam się uda.
This never gets old.
Zobaczcie, jak mało czasu zostało. Ale będzie fail, jak trzeba będzie powtarzać. Samochód jest tragiczny.
I can live with that.
Widzicie, on nie skrę... Dzięki. Chyba przegraliśmy. Mamy chwilę na nabicie tych kilku tysięcy. A, sześć tysięcy, fuck. Musi się udać. Ależ emocje, oh yeah. Jest, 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 dobra, udało się nam. Chyba. Tak, dobra. A.
Ogólnie proste, ale wiecie, w moim wykonaniu to wszystko jest trudne. No to ustawiłem przed nagrywaniem minutnik. Dobra. Bo dzisiaj trochę ponagrywamy, ale też chcę jeszcze chwilę portala sobie nagrać. Przejdziemy sobie jakieś te. Tak więc od razu bez zbędnego pierniczenia się <clears throat> eskorta. Zimos. Fuck, trzy tysiące metrów.
That doesn't drive this way.
Żebyś przestał.
What do I look like to you?
No właśnie.
And all I gotta do is drive them?
<clears throat>
Mm, you'd be surprised.
No właśnie, zdziwiłbyś się, gościu, w kółko pełno atakujących cię ludzi. Nie wiadomo dlaczego akurat podczas misji oni cię atakują, a naprawdę tak podczas jeżdżenia to cię praktycznie nie ma ich nigdzie. A tylko zaczynasz misję, od razu milion się ich pojawia i gonią cię, i policja cię goni, i oni cię gonią, ta cała jutrzenka i ci jeszcze dekerzy i kurde yy, te skillbane'a te zielone i pełno ich jest wszędzie i ja nie wiem, co to ma być. O fuck, walnąłem w jutrzenkę, tak? Nie, to jest zwykły.